Pani profesor, ostatnio dużo dobrego zadziało się w neurologii i neurologii dziecięcej. Jakie mimo to obszary nadal czekają na pilną poprawę?
W tej chwili taką najpilniejszą potrzebą jest realizowanie możliwości leczenia ślinotoku, ciężkiego ślinotoku zagrażającego życiu dzieci, u których rozpoznano mózgowe porażenie dziecięce. Populacja mózgowego porażenia dziecięcego to około 13 tysięcy osób w Polsce według danych GUS-u i NFZ-u. Natomiast ten ciężki ślinotok może być diagnozowany u 15% pacjentów. Ciężki ślinotok, czyli taki, który wynika z dysfagii, czyli trudności w połykaniu i który w konsekwencji prowadzi do aspiracji śliny do drzewa oskrzelowego, w związku z tym nawracających zapaleń płuc i nawet niewydolności oddechowej. Szacujemy, że wśród tych 15% pacjentów, którzy powinni by dostać taki lek, to w pierwszym roku po osiągnięciu oczywiście możliwości stosowania tego leku byłaby to populacja o kilkuset pacjentów.